Dobrze, że nie został Ace'a ukraińskiego.
Ukraiński ace. Najgorszy typ ace'a.
Dronem.
<laughs>
Otworzyć ci? Bo tam jest dużo oponentów tu jest.
O, no, no, no. Proszę. Zakowski?
Tak.
O kurwa.
Ej, dla nas taka miła nie byłaś.
Zabijcie się.
Gruba!
Repo. To nią.
Bo, nie, bo ma taki program, że może grać u mnie i u siebie, co nie?
No gdzie ja mogę, ale grałem Reyna.
A miałeś taki program fluoryzacji zębów? Święto światła, światło wody w Bydgoszczy. Szykuj się na 3 niezwykłe dni.
Będą oczy tak świecić światłowodem, żeby oślepli.
Nie mamy czasu, uciekaj!
<laughs> Ty!
<laughs>
Zdenerwował.
Nypel, kurwa, wróć do rapowania, a nie jakieś studio otworzyłeś.
Shut up.
Nypel. Wróć do rapowania, proszę.
Shut up, please.
Nypel, no weź. Lubiłem. Dojrzewanie to najlepszy album rapowy w Polsce. Nypel. Dobra. Wejdź teraz.
Ja. Ty, ona siedzi w tym. W kosteczce.
Bomba.
Uważaj, bo wypuszczam bestię.
Kurwa.
No i zmarnowałem. Spowalnia, debilu. <laughs> Jestem w slow motion. Uuu.
Widziałem pewne rzeczy.
<laughs>
Wolałbym mieć przećpany cały łeb, niż coś z zimnej płyty zjeść.
No. Uzależniony od fentanylu być.
Ale to też niebezpieczne, bo ktoś ci może potknąć zimną płytę, jak jesteś naćpany.
No niby i nawet nie ogarniesz.
<laughs> No. Ktoś ci podkłada zimne płyty pod nogi, to znaczy, że źle ci życzy. Nowe przysłowie polskie.
<laughs> Co to za dziwny obiektyw na końcu był? Taki niebieski.
Więc rundy przez chwilę jest wyświetlana klatka z pornola jakiegoś losowego. Na kamerze. Kurwa mać. Ja pierdolę. <laughs> To ty wallhacka masz, czy co?
No.
Program do wykrywania kasteuszy w grze.
<laughs>
Instalowany.
I taki, gdzie pokazuje, gdzie kto mieszka.
Wabik na to. No idź się wypierdol, mi się tak kupę chce. Kupę, kupę.
Dobra.
Shut the fuck up.
Zamknij dupę i do kupę.
<laughs>
Dobra.
No co za kurwa jebana.
Ej, no kurwa, dlaczego? Kurwa!
Kto to defował?
Nie działa, nie mogę do końca trzymać, sorry.
No możliwe. Może mówi prawdę, nie wiemy tego. Dajmy jeszcze jedną szansę.
Dobra. Jest jakieś 110% szans, że grasz razem z nim.
Nie. Ja go nigdy w życiu nie widziałem.
Jest 110% szansy, że żaden spike nie będzie zdefowany.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ale klip. Ja pierdolę!
Michał! Nienawidzę cię, Michał.
Typowa zagrywka. Muszę jakieś kurwie mleczaki wyrwać. Tym kopytem.
Ja pierdolę. O kurwa. Ale zjebany kabel, kurwa. Ja pierdolę!
Czemu się w inną stronę patrzy?
Last player standing.
Co ty kurwa zrobiłeś? Uff, ufu.
Ty, to była najdziwniejsza interakcja. Ona mnie wciągnęła w ten kokon od razu.